Odnośnie gali, walk, powiem Wam, że miło bardzo mnie zaskoczył Marcin Dubiel. Chyba pierwszy raz w życiu mógłbym powiedzieć, że mi zaimponował. Totalnie się nie spodziewałem. Żal mi troszkę Czarka, bo jest mega w porządku. Kurde, też się przykładał, no ale wygrał Marcin, więc ogromny szacunek tutaj dla Marcina i buziaczek dla Czarka. Odnośnie innych walk to na przykład nie wiem, co się wydarzyło, nie wiem, jak ogólnie on wstał i przewalczył tą trzecią rundę. Mówię tu o Arkadiuszu Tańculi. No dwie pierwsze rundy wygrał, więc walkę wygrał, ale no tak jak Murański zresztą powiedział, no ale jak to jest, że wygrany tutaj nawet nie przychodzi do... Nie przychodzi, nie stoi. Byłem bardzo blisko, siedziałem bardzo blisko narożnika Arkadiusza i kurde, no źle to wyglądało, nie? Ziomek tak no totalnie bez życia tam był. Miejmy nadzieję, że ze zdrówkiem wszystko w porządku. No, więc to była ta walka. Walka wieczoru. Kasjo mi zaimponował przede wszystkim tym, że zrobił wagę. Mi się wydaje, że on też się często zgrywa na tych konferencjach i to nie jest tak, że to melanż, melanż, melanż i tych przeciwników tak sobie klepie, tylko jednak i trenuje, i się przykłada, i mu zależy. Norman wygrał, pomimo że teraz jest taka wrzała w internecie, ale powiedzmy, że Norman wygrał, nie jest to dla mnie zaskoczenie. Zajebista walka w boksie. Chyba pierwsza na fejmie, którą się przyjemnie oglądało. Żałuję delikatnie, że nie było, no nie delikatnie, bardzo żałuję, że nie było ringu i mniejszych rękawic. Wydaje mi się, żeby było to ciekawsze. Adrian Polak. Kurwa, zdziwiłem się. Ładnie, ładnie. Zejście, lewy. Ładnie. Szkoda mi trochę Dawida, bo też go bardzo lubię. To akurat była taka walka, gdzie jednego i drugiego lubię, więc no po prostu na ten dzień wygrał lepszy. Ustrzelił go. Szkoda. Szkoda, szkoda dla Dawida, ale jakby Polak przegrał, no, ktoś musiał przegrać, to też by było szkoda. To trochę jak walka Dubiela z Czarkiem. Tak myślałem właśnie, że Czarek wygra. Tak jak tutaj na przykład myślałem, że Dawid wygra. No i się zakończyło na odwrót, więc no. Więc powrotu do zdrowia i fajne walki. Odnośnie innych to, no to takie, no to faworyci wygrali, nie? Bo czy Amadeusz wygrał, czy Pająk wygrał, czy Arab przede wszystkim wygrał, to no to takie spodziewane. Jeszcze walka kobiet była.
Linki zaczyna wyglądać, nie? Tak już tak jak na początku te walki kobiet to było jakieś tam trochę wiatraczków, ktoś tu się potknął, ktoś się przewrócił. No już lepiej wyglądają te walki kobiet. Ja za Linki nie przypadam, tak jak powszechnie wiadomo. No ale wygrała ładnie. Ładnie. A jeszcze tutaj na koniec chciałem poruszyć, bo mi się wydaje, że dużo osób bardzo często konwencji jakiejś nie rozumie. No i to, że wiecie, szydzimy z kogoś na loży szyderców, w której między innymi byłem. Taka konwencja jest, to nie jest tak, że coś się do kogoś ma, tylko wiecie, to chodzi o to, że ma być śmiesznie, jakieś takie zamieszanie, robimy show, więc no, wiadomo, że Team X to rodzina, nigdy, nigdzie nie odchodzę i tutaj duży uścisk dla Czarka. No, ludzie chodzą i to już szerzą. A następną rzeczą jest jeszcze, bo to trzeba poruszyć, Boxdel wparowuje pod koniec walki. Ja się ogólnie zdziwiłem i do końca tego dobrze nie widziałem, bo my właśnie byliśmy na loży szyderców, ogłosili werdykt i już powiedzmy zajęliśmy się bardziej kończeniem tej loży niż robieniem czegokolwiek innego. I tylko tak piąte przez dziesiąte tam doszło, że Boxdel właśnie wparował i powiedział: halo, nie zgadzam się z werdyktem, jako federacja będziemy składali protest. Zdziwiłem się, bo czasami jest tak, że okej, nie zgadzasz się z werdyktem. Nie zgadzasz się z werdyktem, no bo po prostu inaczej na to spojrzałeś, ale bardzo rzadko jest tak, że to tak rażąco widać, że ktoś został przekręcony, ale nigdy jeszcze nie widziałem, nawet jak ktoś rażąco został przekręcony, żeby właśnie włodarz czy ktoś z organizacji przyszedł i powiedział: halo, będziemy składać protest, mimo że to chyba zawodnicy składają protest, a nie federacja. No i na tyle, na ile się znam, a się nie znam, no to moim zdaniem właśnie Norman wygrał, ale jak wiecie, jakby się okazało, ale na pewno close było, nie? Więc jeśli by się okazało, że nie wiem, Kasjo wygrał, no to też spoko, więc z racji tego, że ja się nie znam, ani wy się nie znacie, to możecie zagłosować, kto waszym zdaniem wygrał. Sytuacja z Boxdelem dziwna, pewnie się odniesie, nie? Nic, czekamy. No i jeszcze była walka Drwala z Ambro, tylko problem był taki, że delikatnie się spóźniłem, bo i tak nie widziałem pierwszej rundy całej i dopiero w drugiej przyszedłem w połowie. No Drwal wygrał, ale ciężko mi coś powiedzieć o tej walce. Ciężko mi powiedzieć, bo tak piąte przez dziesiąte oglądałem.